Nowy wybieg działa, proszę Państwa. Maleńka z pół litra mleka więcej dała. Takie to są manewry. O, zielsko jakieś chwasty zamieni na mleko. Ciekawe jak tam kury co powiedzą na to. Może będzie parę jajek więcej. Mamy paczuchę, proszę Państwa. O, widzę, że mój karton <laughs> odesłał Seba. Jeszcze podpisane Seba, jak wysyłałem coś. O kurczę. O, samego rańca. Seba pisze. <laughs> Jest, jest wełku paczka, będzie u ciebie. Patrzę przez okno, jest listonosz. Listonoszka raczej. Miła kobieta, jak ogląda, to pozdrawiam. A jak nie ogląda, to obejrzy. <laughs> O, zobacz, co tu jest, człowieku. Oho, ho. Kurde. Zobacz, ty, to ja dzisiaj porządzę. No, to może niekoniecznie teraz widzę mięta. To na wieczór. Pani listonosz przyjdzie. O, to to zaraz. <laughs> To zaraz. I to zaraz. Hmm? American style cookies. Hmm? Człowieku, Seba aż do Ameryki pojechał, żeby mi kupić, kurde, ciasteczka. To jest, to się nazywa geścik mieć, kurde. Zobacz. Hmm. Takiego czegoś nie jadłem jeszcze. Co to jest? Konserwa jakaś. Zobaczymy. Hmm. Spora. Może to na patelni, jako gulasz czy coś się zobaczy. No, Seba, dziękuję pięknie. Tobie i Ewie. O. No chyba, że Ewa nie brała udziału w tym, co tu kurde przyszło. Buteleczka. To ja tutaj już myślę, że będzie zboże za buteleczkę. No chyba, że to coś jest z napisem zero. Far- farmerówka, o kurde. No, no to nie wiem, ktoś to będzie musiał testować przy mnie. Mhm. Farmerówka. Ty, a może to będzie dobry trunek na tego, na współpracę, rozumiesz? Ty zajmiesz się produkcją, a ja dystrybucją. A? Pomyślimy, zobaczymy. Jak ktoś to stestuje i powie, że się nadaje, no to pomyślimy wtedy. Dziękuję Ci pięknie, Sebastianie, za te wszystkie dary. Obdzielę wszystkich równo, o ile zostanie, bo póki co to jestem sam. Ale yy, ciasteczka wytrwają, myślę. Jedną paczkę sobie wezmę i tutaj kilka i reszta pójdzie dla młodszego pokolenia. Dziękuję pięknie, Seba. O, zobacz, od razu inaczej koza wygląda. Gdzieś tam zasuwa sobie po krzakach. Do tego są stworzone. O, ciekawe, jak to będzie wyglądało do zimy.
O kurde, gdzie mała? Na tym, na kopaczce. <coughs> Wariatki. Więcej szkód jak to warte może być, ty. Eee, nie rozwalam, to, to ciężki sprzęt. Ja sobie pomyślałem, kurde, wczoraj od Mateusza tyle dostałem żarcia. To już tam puszek nie będę jadł, kurde. Mm. Abi, zjesz psa z puszki? Pewnie zje. Się Seba nie obrazisz, co? Abi też jest, wiesz, członek rodziny. O, no dobra. No, pachnie elegancko, no ale wiesz, salcesonu się najadłem, słodyczami zagryzłem i wystarczy. Abi też niech coś ma z tego życia, nie? Chodź. No, koniec z kurczakami. Spróbuję sobie pieska, ładny, biszkoptowy. sto procent, complete, kompletny suplement diety. Masz. Tak więc Seba, Abi mnie namówiła, masz strzałeczkę. O, za kolejne wsparcie. Każdy sposób na wspieranie farmera jest bardzo słuszny. Także jeśli macie coś do jedzenia, wysyłajcie, kurczę. Ja to zamienię na różne arcydzieła, które tutaj tworzę na farmie. Nie można zapomnieć o Ani i Mateuszu Żabczyńskich. O, uśmieszek wam dam. Cyk, żebyście się śmieli, się śmiali. Bardzo dużo. O, a dziś już, proszę państwa, kurczę, drugi dzień szkoły. O, już pewnie nie jeden banie zarwał. Nauczycielki wiedzą na pewno, kto oglądał przez wakacje farmera. Głupszy nie wrócił do szkoły. Mamy, <clears throat> gdzie czwartek? Dawaj, dawaj, piąteczek. Drugi, Stefana Juli- Juliana. Wszystkiego dobrego, wszystkiego dobrego, wszystkim oglądającym i wspierającym. Śpieszę się, bo mam plany i trzeba zasuwać, pany. Co to robi? Nie otruli? Dobre jedzonko, co? Co tam, perełciu? Hmm? Ty, dzisiaj jedną butelkę tylko z rana wypiłem. Myślę, że ona podpija tą wodę, bo właśnie czasami tak jest, że tak jak wcześniej cztery pięć butelek nawet potrafiła wypić z rana i wieczorem po jedzeniu. A tak o teraz właśnie czasami marzy jedną czy dwie buteleczki. Rzadko kiedy tam trzy czy cztery, na czterech to już nawet nie piję chyba. Więc nie wiem, albo więcej zielonki po prostu. Dobrze, proszę Państwa, zaczynamy budowę ławeczki dla osób dwóch do pasieki. Tak więc tutaj mam dechę, tu mam deskę i tu mam deskę. Z tego stworzymy coś fajnego. No i co tu dużo ściemniać, proszę Państwa. Ławeczka jest, jak ta lala. Trochę podskubię, przymaluję. I kurde, będzie gitara, proszę Państwa.
Z trzydzieści kilo waży. Kawał ławki, ale zobacz, jakie wkręty tu poszły. Człowieku. Kurde, nie ruszy nic. Stwierzony usiądą i ja po środku. O, kurde, chłopie. Do pasieki jak znalazł, tylko pod spód jeszcze. Albo na płytki, płytki chodnikowe wziąć dwie i, i tyle. No, jedziemy na miejscóweczkę z ławeczką. Jak? Fajna ławka, nie? Perełka. Podoba się? Dziewczyny doceniają tutaj ścianę nową. Obiekt zajebisty. Jakby mogły mówić po mojemu, to by kurde powiedziały: farmy, ty to się znasz, ty to masz talent, wizjoner. I co? Robi wrażenie, nie? Ławeczka jak trzeba, jeszcze nie usiądę, bo świeżo malowane. O, jeszcze żeby gulki bardziej skoczył, zobacz. Na granicie ustawiłem. O, tak to się robi, człowieku. To tutaj nawet nie trzeba nic z tym robić, może leżeć cały rok. I tak pewnie z piętnaście dwadzieścia lat. No, tylko tam przemalować z dwa trzy razy. <clears throat> No. A więc tak, no kurde, pszczółki zasuwają. W tych silniejszych rodzinach widzę, że intensywniej, lepiej, tak fajniej. Um, no ale kurde, miodu z tego raczej nie będzie. Za zimno jest po prostu. Noc chłodna. Zanim one wystartują, no to co to dwie trzy godziny pochodzą, no to tyle co dla siebie nazbierają trochę. Ale to i dobre i to, no. Zawsze to mniej cukru. Przydałoby mi się dzisiaj podlać jeszcze po półtora litra znowu na te odkłady i te słabsze rodziny, które się rozwijają jeszcze z odkładów robione. No ale ze względu na te rabunki to tak mi się nie chce trochę, kurde, osobno je karmić najlepiej. No, po piątym do, do dziesiątego, no zależy od pogody, to bym wziął i wszystkie zaczął już zakarmiać na zimę, z nadstawki wyjął. I tak. Dobra. I tak nie rozkmini, zrobisz jak zrobisz. Ważne, że ławeczka jest. Ładnie widać dużo pyłku. Ciągają pszczółki i to wszędzie. Z nawłoci. Więc fajnie, no ten pyłek wiadomo jest bardzo potrzebny. Zapas, żeby mieć na wiosnę, nie? Czym karmić pierwsze pokolenie. Ten słoik miodu chociaż mógłby nanieść. <laughs> Ważne, że ławka jest, kurde. Miodu nie ma, ale jest ławka. Zobacz, te kozy to naprawdę nie mogły się nacieszyć chyba. Tą nową stodołą, tak pasuje. Zobacz, jakie bogactwo. Ile malin. Hmm? A tam jeżyna. Ciemna, duża. O, tam o. Hmm? Też by coś z tego zrobił, zjadł.
O! Chodzi mi po głowie ta dziura. Proszę Państwa. Hmm? Jest susza z... dobra. Można by było wybrać jeszcze tam z pół metra chyba brakuje. No, wyprofilować. Wyścielić dwa razy folią. Zrobić szalunek. I kurde wylać. No samemu to no w jeden dzień nie wiem, czy by dał radę. Nie no, to z ile tutaj kurde, z piętnaście betoniarek. Zależy jak grubą ścianę zrobisz, to nie trzeba grubej, trzeba tylko uzbroić, by było dobrze w miarę. Żeby nie pękło, bo wiadomo, ta ziemia będzie cisnęła, nie? No, chociaż też nie bardzo, ale no jak będzie padało, wiecie, tutaj taki dół, taki spływ, więc to przez lata będzie tam się robiło. No dobra, ale dzisiaj i tak nie po to. Dzisiaj po to, żeby tutaj zrobić chyba miejsce i drzewo z zewnątrz, deski. Właśnie bym chciał tutaj zebrać, ale tak patrzę, że ja chyba, kurde, tutaj je miałem schować, ale nie schowałem, bo one są za długie. Więc dlatego są na zewnątrz. I co, one będą tam zimowały? Kurde, muszę to zbadać. Ty, no chyba tak, one są za długie. Pomyślę jeszcze, zobaczę, co tam jest dokładnie. Bo jak coś, to trzeba to zabrać. No, to tutaj przydachałem z myślą, że to by mogło być przy oknie, nie? Tam jest dobre miejsce, a wiadomo, jak kiedyś tutaj miał być jakiś warsztat czy coś, no to kawałek czegoś blatu, a to jest z drewna. Więc no by się przydało drzwiczki tylko wywalić, tutaj półki zrobić otwarte i, i kurde, masz gotowe tak jakby biurko warsztatowe, nie? No. Szkoda, ktoś to pomalował. A to zawsze można zdrapać, albo płytkę położyć, o. Hmm. Nie, tutaj jest sporo desek takich, co mi wejdą. Na luzie. To ja nie wiem, jak przebrałem wtedy. A może, może tam łaty bardziej były, pamiętam, konstrukcyjne drzewo, a tutaj deseczki. No, trzeba wziąć, wiem, ja tam chyba z cztery metry luzem wchodzi, więc takie wziąć na furę, przewieźć tam, schować. A co nie wejdzie, to też będę musiał gdzieś pomyśleć i gdzieś schować, żeby to już nie, nie zimowało, żeby to w zimę było gdzieś, że mogę sobie normalnie wyjąć, nie? Jakby coś, coś mi tam wpadło do łba. No. Ta. I tutaj będzie początek. Będzie, będzie. Jeszcze kurde, o. <laughs> Tamten stelaż szklarni. No, brakuje czasu trochę, bo pomysł jest, coś by z niego wydumał, nie? Domek fajny, ale to grubsza akcja jest. Na razie są jeszcze pilniejsze sprawy, ale będziemy, będziemy myśleć, coś, coś porobimy kiedyś, się pobawimy. Na razie na poważnie się bawimy, a kiedyś się pobawimy tak na mniej poważnie, to zbudujemy jakieś, jakieś badziewie. O, widziałem, Paula łeb wyjęła. A jak te z rogami sobie radzą, żeby wyjąć łeb z takiego oczka mniejszego? O, Aria.
No, wcisnąć łatwo. No, ciekawe, czy wy, wyjęłaby, czy nie. Trzeba pomagać, bo to kurde słaba akcja będzie. No, słabo z tym wyjęciem by było. Małe oczko, ono musiała mocno wepchnąć, więc jak to cofnąć? Cofnąć się nie da już. Może się nauczy w końcu, żeby lepiej nie wkładać głowy. Ciekawe. Dobra, trzeba wyjąć. O, składzik uzupełniony o drewno. Grubsze, cieńsze. Także w zimę będzie z czego wybierać, z czego budować. No, tutaj odstawiłem sobie jedną grubszą, tylko trochę cienko, ale na nadstawkę szukam, żeby te pudła porobić. Będę musiał mieć chyba sześć czy siedem nadstawek przez zimę zrobić. No, pomyśl, ale to można z płyty. W sumie zrobiłem jedną z płyty i też da radę. Dobra, jedziemy. O, mam gdzieś takie najdłuższe rzeczy. To muszę gdzieś pomyśleć i schować. No, porobione. Zobaczcie, ile miejsca można znowu kumulować syfek. No i dobra. Co na dzisiaj to ogarnąłem. Nie ma co sobie za dużo narzucać do roboty, bo nie na samej robocie życie polega. Proszę Państwa. O, ważne, że do przodu. W życiu nie widziałem, żeby w szklarni do września ogórki były. Jeszcze kwitną, rosnąć chcą. Normalnie. O, zobacz, normalnie rośnie, kwitnie. O. Tutaj tego tylko gdzieś tam uciąłem. O, urwałem. Ale to ten melonowy. O. Zobacz. O, ile ogórasów tylko wiszą, kurde. A to bezpestkowy, on nawet dobry są te, te duże, nie? Ten to jest normalnie ten. Taki średniak, to wiadomo, że dobry, ale ten on na przykład, nie? O, też jest dobry. No, w sumie nie taki duży. Tutaj są większe, nie? Więc jestem ciekaw nich, ich. Zresztą i tak kura zje. No ma te pestki, ale nie duże. Hmm? Żadnych twardych. No upartego by normalnie zjadł do sałatki, do mizerii. Nie ma problemu.
Chodź, Paula, chodź. Jakaś przygnębiona dzisiaj Paula od rana. Coś mi się wydaje, że dziewczyny coś zamieszały z hierarchią. Bo też nietypowo Kaja, gdzie ona jest? Kaja miała swoje korytko i to tam. Mm. A tam przeważnie Aria się tukła z Paulą o to korytko. A dziś sama Kaja tam jadła. Czyżby Kaja poustawiała laski? <laughs> Możliwe. No. Możliwe, że w nocy przestawiły hierarchię i Paula gdzieś na tyły zeszła. <clears throat> Jakaś taka przygnębiona. A może coś jej jest? No nie rozkmini z kozami. Kurczę. Nie no, trochę coś tam zjadła. Mhm. Może zdechnie zaraz. Tam wiadomo. Nie ma co się podpalać, że to tylko hierarchia. <clears throat> Dobra, proszę Państwa, kolejny poranek. Jest tak cudownie, tak wspaniale, że się nie chce nic wcale. O! I tak może podsumujmy ten kolejny dzień. Nie będzie roboty dzisiaj, kurde. Wolne biorę. Będę leżał, kaszankę sobie zrobię z rana. Od Mateusza. I będę leżał, nie, Aria? No. Takie zarządzenie od rana. O. Klakier usłyszał kaszankę i już, patrz, patrz, patrz jak goni. No, co tam, klakier? A, coś mogło pogonić. Kurde, lis, pies, kot. O, ta.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.